Siedzisz w cieniu, klikasz jak cień, rzucasz słowa jakby tłem. Myślisz, że słowa nic nie znaczą, ale one czasem duszę tłamszą.
Nie widzisz łez po drugiej stronie. Nie czujesz bólu, co czasem płonie. Piszesz, bo możesz, bo jesteś w sieci. A przecież każdy z nas kiedyś gubił się w świecie.
Ta piosenka nie złość i nie krzyk. To głos tych, których skrzywdził twój klik. Nie jesteśmy słabi, choć ranisz słowem. Podnosimy się znowu i znowu.
Nie chcę cię nienawidzić, nie chcę cię zniszczyć. Wolę pokazać, że można być silnym. Twoje zdania nie są wyrokiem, ja wybieram spokój, nie ogień.
Piosenka dla ciebie, hejterze.
Może w niej coś w twoim sercu się szczerzy.
Nie musisz ranić, żeby być zauważonym.
Lepiej budować, niż zostawiać blizny.
Zmień nienawiść na jeden gest. Słowo, co nie boli, tylko niesie sens. W każdym z nas płynie podobna krew. Więc czemu budować świat z samych ran i łez?
Możesz być lepszy, nie jest za późno. Przepraszam może znaczyć dużo. Nie jesteśmy tu, by ranić wzajemnie. Wybierzmy drogę, która będzie piękniejsza.
Dla każdego z nas jest miejsce na głos. Nie musisz krzyczeć, by mieć swoją moc. Twój ból nie musi być moim końcem. Możesz uleczyć, nie tylko sączyć.
Więc zanim znów bijesz kolejną szpilkę, zastanów się, czy to na pewno jest silne. Bo siła to nie to, co rani innych, lecz to, co podnosi, gdy ktoś już ginie. To piosenka dla ciebie, hejterze.
Może w niej coś w twoim sercu się szczerzy.
Nie musisz ranić, by być zauważonym.
Lepiej budować niż zostawiać blizny. Yeah!
Yeah.
Razem tyle wspólnych chwil.
Wszyscy razem together.
Nic nas nie powstrzymało,
Żadne hejty, żadne wyzwiska.
gdy masy fanów u boku.
Zawsze świat jest lepszy.
I nie rozumiem czemu
Hejty nadal istnieją,
one ranią uczucia.
ale my nie daliśmy im się.
To dla ciebie piosenka.
Hejterze,
To piosenka dla ciebie, hejterze. Może w niej coś w twoim sercu nie się szczerzy. Nie musisz ranić, by być zauważony. Lepiej budować niż zostawiać ci blizny.
hejterze, ty myślisz, że...
My się ciebie boimy.
Say my name i przyznaj, że ta piosenka dała ci do myślenia,
Ci fani, których nam nie brak, pomogą nam w razie co.
bo na nich zawsze można liczyć,
Czy to trudna, czy łatwa sytuacja?
bo oni i tak są u mego boku.
Więc zapamiętaj, że
Nie uda ci się, nie uda ci się.
zniszczyć naszego kanału.
I stworzymy razem legendę.
Czy widzisz, że my się nie poddajemy? Nie.
Więc spójrz, twoje hejty są do bani.
Dzięki naszej wytrwałości
Mamy już prawie trzy tysiące subów.
dwadzieścia osiem.
To piosenka dla ciebie, hejterze. Może w niej coś w twoim sercu się szczerzy. Nie musisz ranić, by być zauważonym. Lepiej budować niż zostawiać blizny. O, hejterze, to piosenka dla ciebie.
O, hejterze, piosenka dla ciebie.